Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj bitwa na M dwadzieścia cztery Chaffee, mapa Pilzno, bitwa standardowa, innej tutaj nie ma. Losowanie, tak jak widać, na dwie, na trzy siódemki, trochę artylerii i dzień przed tą bitwą wpadła mi trzecia odznaka biegłości na Chaffiku. Naprawdę ta maszyna bardzo przypadła mi do gustu i także mam tutaj już trzy pase, trzy gwiazdeczki. O, o, zasłania ktoś tu mi tu. Proszę bardzo. Także świeżo upieczony trzygwiazdkowiec rusza do boju. Z samej bitwy na wbicie z trzech gwiazdek nie pokazuję, gdyż to była tylko pierwsza klasa, taka, taka sobie. Myślę, że ta bitwa będzie zdecydowanie ciekawsza. Rozpoznanie bojem. Mamy tutaj Stuarta. Stuarta tak bardzo się nie boję. A może troszeczkę. Garbusek zniszczony. Jest Stuart. Pierwszy strzał. On ucieka. Mam go na autoaimie. Drugi strzał. Uciekł mi całkowicie. Gonię go. Próbuję w każdym razie. Ale tak, żeby się gdzieś tutaj nie pokazać. On jednak został zniszczony. Patrzę, czy mam przestrzał gdzieś tutaj na lewo. Nic nie widać, więc ponownie ruszam między domki, licząc na wsparcie czołgów z tyłu. K W jeden chyba jest na A F K, ale mamy K W osiemdziesiąt pięć, P Z trzy przez cztery i jeszcze T D K. Ruszam za zabudowania, dalej nie mam tutaj przestrzału. No więc trzeba coś zrobić, pokazać się, może coś wyświecić. Mam Crusadera. Niestety obrywam, zobaczcie, obrywam od T D K. Wychyliłem się na Crusadera, oberwałem od T D K. Postanowiłem, że o nie, skoro koledzy nie podjechali bliżej, to ja się wycofuję. Nie będę sam prowadził natarcia, już mam zresztą tylko połowę H P. Kawulec wreszcie się ruszył, ale zobaczyłem, zobaczyłem, że bardzo odważnie i do przodu gra K W osiemdziesiąt pięć. Wsparcie mam, proszę bardzo. Teraz możemy pogadać. Kawulec sobie radzi, no to trzeba mu troszeczkę pomóc. Pierwszy strzał niestety niecelny w T sześćdziesiąt siedem, ale zobaczcie, Kawulec tutaj Ma następny cel. O, pomściłem swoje H P. I teraz tylko, żeby nie wyjechać na T sześćdziesiąt siedem, Kawulec ostro idzie do przodu. Naprawdę w tej bitwie jego obecność bardzo mi się przydała. Bardzo, bardzo dobrze zagrał. Odważnie, a przede wszystkim celnie strzelał chłopak. No i przyczynił się do tego, że zajęliśmy tę flankę. T sześćdziesiąt siedem zwiał, widząc moc Kawulca. To jest gracz zielony. I ja mam tutaj drogę otwartą, tylko gdzie się zasadził na mnie ten właśnie T sześćdziesiąt siedem. Damage'u niewiele mam, mam za to jedną arty-, artylerię, drugą artylerię, a gdzieś tam w tle pewnie jeszcze jest trzecia. Pierwszej już nie ma, tylko gdzie jest ten T sześćdziesiąt siedem? To jest pytanie. Od boku pojawia się oj, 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 oj. Trafiam go w biegu, zmieniam, em, tor jazdy, żeby nie oberwać i próbuję do niego strzelać i modlę się, żeby we mnie nie trafił. Mam tutaj T sześćdziesiąt siedem, mam również artylerię. T sześćdziesiąt siedem jest groźniejszy, łapię go na auto-aima, trafiam drugi strzał. Tu już niepotrzebnie się zatrzymuję, trafiam go trzecim strzałem. Kto będzie szybszy? Ja jestem szybszy. Mam artkę, mam Hummela. Fajnie, lubimy artki w takich sytuacjach. Teraz będzie... Chciałem go złapać na auto-aima i nie mogłem. I nie mogłem, nie mogłem zaznaczyć go. Nie wiem, co się stało. I dlatego tak się z nim bawiłem. Z tym arciarzem. No wreszcie się udało. Zgęsiłem go od razu, żeby się nie ruszał dziadyga. I tak czy inaczej załatwiłem drania. Przejdźmy do wyników.